Dobra, ostatnia miejscóweczka dzisiaj. Kilka rzutów i na chatę. Także głęboki opad. Może uda się chwycić tego okonia czterdzieści plus dzisiaj. Aczkolwiek wątpię. A, no wędkarstwo. Nigdy nie wiadomo. Dobra. Obrotówka do dna. Jest, siedzi ryba. Piękna ryba siedzi. Od razu, proszę Państwa. Tylko wrzuciłem i to jest szczupak. To jest szczupak. Do powierzchni wybija od razu, żeby tylko nie obciął, bo mam cienki przypon. Chodź. Szczupaczysko. O, wkurzył się. Chodź. Szczupak. Piękny. Zobaczcie, pierwszy opad. Tak jak mówiłem. Jedzie. Jedzie z roli, pięknie. Zobaczcie, R X Pro w akcji. Sikata. Chodź, starczy już, chodź. Piękny szczupak. Tłusty. Piękny, tłusty szczupak, zobaczcie. Pięknie zapięty. No idealnie wziąłeś, kolego. Idealnie. Zobaczcie. Piękna ryba. Pięknie zapięty. No nie tak pięknie, mógł obciąć. W pierwszym rzucie zameldował się piękny, tłusty szczupak. On ma około siedemdziesiąt centymetrów, ale, ale jest tak gruby, <laughs> zobaczcie. No naprawdę, kawał grzbietu. Piękna torpeda. Odpłyniesz sam? No, płyń, kolego. Do zobaczenia za niedługo. Cześć!